Witaj. To jest przekaz mojej duszy. Zapraszam Cię do wspólnej medytacji. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i zanurz się w swoim ciele. Poczuj swoje ciało. Poczuj jego ciężar. Poobserwuj chwilę, co się w nim dzieje i jak się czuje Twoje ciało. Czy wyczuwasz jakieś spięcia? Poobserwuj. Weź teraz głęboki wdech i wydech. Głęboki wdech i wydech. Przy następnym wdechu poczuj, jak powietrze przepełnia całe Twoje ciało. A z wydechem rozluźnia je. Wdech i wydech, rozluźnienie. Wdech i wydech.
Oddychaj spokojnie. Jesteś bezpieczna. Wejdź w ciało jeszcze głębiej. Zrelaksuj je jeszcze bardziej. Odpuść kontrolę. Odpuść oczekiwania. Po prostu rozpłyń się w tym momencie. Rozpłyń się w tej chwili i poczuj, jak jest przyjemnie. Poczuj całym ciałem przyjemność. Daj sobie tą uwagę. Pozwól sobie na to. Poczuj, jak to jest nie kontrolować. Poczuj, jak to jest nie mieć oczekiwań. Poczuj ten spokój. Otwórz się na prowadzenie. Powiedz sobie: otwieram się na prowadzenie. Odpuszczam kontrolę i odpuszczam oczekiwania. Daję się poprowadzić czemuś wyższemu, bo wiem, że to będzie dla mnie najlepsze. I to właśnie tam chcę być. A tą ścieżką, którą idę, nie dojdę w ten sposób, jak może to zrobić moja dusza. Ufam Ci, ufam Ci, ufam Ci. I otwieram się na to. Na tyle, na ile jestem gotowa.
Jestem bezpieczna, jestem bezpieczna, jestem bezpieczna. Poobserwuj swoje ciało, czy coś się zmieniło, czy pojawiła się lekkość, czy spięcie. Zauważ to i nic na razie z tym nie rób. Po prostu zauważ. Jeśli pojawiło się spięcie, wyraź intencją rozluźnienie. Rozluźnij oddechem. Rozluźniam się, bo jestem bezpieczna. Rozluźniam się, bo jestem bezpieczna i jestem spokojna. Jestem spokojna. Ufam temu, co przyjdzie. Choć nie wiem jak i choć nie wiem, co to będzie. Jednak ufam Ci i dziękuję. Dziękuję za prowadzenie. Jestem ogromnie wdzięczna. Poczuj wdzięczność. Poczuj ją całą sobą. Otwórz oczy. Przeciągnij się. Zobacz, gdzie jesteś. I bądź jeszcze w ciele. Poobserwuj. I przenieś to, całe to doświadczenie z tej medytacji na tu i teraz, na świat zewnętrzny. Odważ się. Powiedz sobie, jestem odważna.
Jestem odważna. Uśmiechnij się. Podziękuj sobie. I ja dziękuję Tobie za tą wspólną podróż.